Dobry wieczór, witam Was serdecznie. Z tej strony ja. Słuchajcie, na wstępie dzisiejszego mojego materiału chciałabym zwrócić się do takiej pewnej pary. On i ona, to jest para. On i ona. To są takie dwa fioletowe ludziki, ponieważ, słuchajcie, zrobiło mi się ogromnie miło. Tak bardzo mi na serduchu, tutaj tak w środku, tak zrobiło mi się tak ciepło, kiedy ktoś się o mnie troszczy. Tak bardzo ta para dzisiaj się bardzo o mnie martwiła, że ja <clears throat> muszę wyjść na dwór, wychodzę w taką pogodę wietrzną, że jest deszcz. Bali się o mnie, że ja przeziębię się, bo ja choruję na astmę i ten wiatr, ten deszcz, ta wilgoć może bardzo źle wpłynąć na moje samopoczucie astmatyczne i proponowali, żebym lepiej została w domku, lepiej, żebym herbatki ciepłej się napiła. Wiecie, jakie to było miłe, tak słyszeć od tej pary taką troskę o kogoś. Tak, to naprawdę tak mnie, tak ciepło się zrobiło. Tutaj tak rozgrzało moje serducho. Naprawdę. Ale coś wam powiem. Wam. Archiwum. Ponura. Słuchajcie. Nadstawcie ucho. Jeszcze jedno. I to drugie też. Złego licho nie bierze. Pamiętajcie. Nie bierze złego licho. To tyle. Pozdrawiam Was. Trzymajcie się. A teraz zaczynamy moją rozmowę do Was, moi drodzy widzowie. Witam Was serdecznie, moi widzowie. Wszystkich, wszystkich gorąco Was witam na moim skromnym kanale. Wstęp wiem, że był <laughs> ciekawy. Nie wiem dla kogo, ale jestem naprawdę uprzejma dla każdego i potrafię okazać dobre serducho, ale jak ktoś się troszczy o mnie, dlaczego mam nie podziękować, prawda, za troskę? Zgadzacie się ze mną? Powiedzcie w komentarzu, czy zgadzacie się ze mną, że należało podziękować <clears throat> komuś, jeśli ktoś się troszczy o drugą osobę? Ja uważam, że tak. Drodzy moi kochani widzowie, odkładamy teraz na bok żarty. Moment, przepraszam. Pozwólcie, że napiję się herbatki. W takim cudnym kubku. Nie moim, absolutnie. To nie moje zasłony. Nie mój fotel, w którym teraz siedzę. Tak, jestem dzisiaj u kumpeli. I tak latam między dwa domy. Trochę u siebie, trochę właśnie u przyjaciółki. I kubek też jest przyjaciółki. Ale herbata w środku jest moja.
Niebo w gębie. No. Ale kubek ma fajną. No, chyba pożyczę od kumpeli. Więc tak. Krótko i na temat. Ja chciałabym, żeby ta pewna pani, która tak rozpędza się, para w ruch, koła w buch, czy tam para buch, koła w ruch, coś takiego to było, prawda? Tuwim chyba napisał ten wiersz, jeśli dobrze pamiętam. Chyba tak. I wiecie co? Chciałabym, żeby to do niej dotarło, przede wszystkim do niej. Jedna rzecz. Ale i do tych wszystkich tam Teresek, Synowitek, Sanderek, nie wiem, tam jeszcze jakichś innych kapłanków i innych. Posłuchajcie. Przede wszystkim chodzi o Agniechę. Agniecha, mam nadzieję, że ty rozumiesz moje posty, które zrobiłam dotyczące ciebie. Mnie, zapamiętajcie to sobie, widzowie Agniechy i sama Agniecha. Nie interesi mnie, czy Agniecha jest w Chicago, w Krakowie, w Warszawie, w UK, w Białymstoku, nie wiem, gdziekolwiek. Nawet może być w Honolulu lub w kosmosie. Mnie akurat ta kwestia totalnie nie interesi. Zainteresowało mnie tylko to, co widzę na jej kanale. To znaczy, że jest niestety, ale kłamczuchą. Mogę to śmiało powiedzieć. Dlaczego? Dlatego, że upublicznia u siebie materiały, twierdząc, że to są jej materiały. W taki sposób je nagrywa, jakoby ona tam była w danym miejscu i twierdzi, że to są jej materiały. Natomiast potrafiłyśmy, ja i dzisiaj właśnie Weraśka, która mnie mega zaskoczyła, no tutaj dała, chapeau bas, Weraśka, dla ciebie, bo ja bym tego nie znalazła akurat, to co ty zrobiłaś. Więc jesteś jeszcze lepsza ode mnie. Ale tak, udowodniłyśmy akurat Lokomotywie jedną rzecz, że niestety, ale wykorzystuje obce materiały z obcych kanałów, które materiały mają po kilka ładnych lat 6, 7, 8, 9 lat. Materiały są już gdzieś indziej i Agniecha po prostu pobiera częściowo sobie różne kadry z innych materiałów i montuje po prostu, skleja z tego materiał na swoje potrzeby i upublicznia to u siebie, jakoby to był jej materiał. To jest plagiat, to jest kradzież czyjegoś materiału. Przecież ten ktoś te kilka lat temu się napracował. Był tam, nakręcił ten materiał. Przecież ten jeden kanał jest typowo kanałem podróżniczym. Agniecha sobie od tej osoby tak zapożyczyła. Jak to nazwać? No właśnie, więc to jest jakby cały sęk, o co mnie i Weraśce na pewno chodziło. Dokładnie, że Agniecha korzysta z czyichś materiałów. I to jest ten cały problem. Nie to, czy ona tam jest w tym Chicago, czy nie. I teraz do ciebie, ponura. Przede wszystkim do ciebie. Fioletowy ludziku damski. Czy Agniecha sobie zrobi zdjęcie na lunchu z Mareckim? Mnie naprawdę to nie interesuje, uwierz mi. A ja nie zamierzam usuwać swoich postów, bo proponuję, żebyś poczytała moje jeszcze raz posty, które dotyczą nie tego, czy lokomotywa jest w Chicago, czy nie, tylko dlaczego Agniecha wykorzystuje obce materiały i traktuje je i upublicznia je u siebie na kanale, twierdząc, że przekonując swoich widzów, że to są jej materiały. Co mogłyśmy udowodnić ja na swoich postach, a Weraśka dzisiaj zrobiła o tym zarąbisty film, za co dzięki Weraśka, bo ja bym tak nie umiała akurat. Więc to jest cały clue tego problemu. Więc do wszystkich tych, którzy, jak to mówi Lokomo, poniżej tych mniej niż 70 IQ, tak? Czyli jak ona ich nazywa, tłuczki kartoflane. To do nich właśnie zwracam się. Nie interesi mnie w ogóle, gdzie Lokomo teraz przebywa. Dla mnie ona może być w Warszawie, w Krakowie, w Białymstoku, w Honolulu, w kosmosie, w UK, w Stanach, w Nowym Jorku, wszędzie po prostu. I mnie to naprawdę nie interesi. Akurat. Interesi mnie tylko to, co widzę na jej kanale. I o tym mogę komentować, że niestety jest nieuczciwa względem was, widzowie. Mówię o widzach teraz Lokomotywy, Ale ogólnie jest nieuczciwa wobec osoby, od której pobrała po części materiały. To tyle chyba, co chciałabym do Was wszystkich się dzisiaj wieczorem zwrócić. Ja zaraz skakuję do wanny, bo jest późno. Dzisiaj była noc muzeum. Jeszcze jest, jeszcze trwa. I muszę Wam powiedzieć, niestety, ale tak, przez pogodę miałam dzisiaj małe takie wieczorne problemy z oskrzelami. Właśnie tutaj u przyjaciółki teraz jestem i mam swój właśnie nebulizator i musiałam tu skorzystać, bo tam troszkę się te kanaliki oskrzelowe gdzieś tam tak poswężały. I wtedy tak jest trochę ciężko z oddechem i się tak łapie powietrze jak rybka. No, więc, ale już jest lżej. Wzięłam leki, Berodual, lepiej się czuję, dlatego stwierdziłam, mogę się do Was odezwać. Drodzy moi widzowie, pozdrawiam Was serdecznie. I och, jeszcze muszę wrócić, wybaczcie, wybaczcie. Jeszcze raz się muszę tutaj zwrócić do Ponurej, przede wszystkim do Ponurej, do fioletowej damskiej części. Ponura, moja dzisiejsza ranna pogadanka nie była na temat, żeby nikogo nie obrażać. Obejrzyj jeszcze raz ten materiał 6-minutowy. To były podziękowania dla moich widzów, że szanują moją prośbę, moją wolę. Przede wszystkim to były podziękowania. Ja się zwróciłam do moich widzów, że szanują moją wolę, moją prośbę. I na tym polegała dzisiaj moja 6-minutowa pogadanka, a nie na tym, żeby nie hejtować kogoś. To wyrwałaś kawałek z kontekstu tylko czegoś, co było gdzieś tam w dalszym ciągu różnych zdań moich. Natomiast pogadanka dotyczyła podziękowania. I to tyle. Drodzy moi widzowie, jutro jest niedziela. Niestety nie wiem jak w innych miastach, ale na pewno w województwie mazowieckim jutro w poniedziałek i jeszcze we wtorek ma być taka pogoda jak dzisiaj. Patrzyłam dzisiaj na wysokość alergenów. Jest wysoka, jest dosyć wysoka dla traw, dla różnych pyłków. Stąd właśnie alergicy, astmatycy troszkę pocierpią.
Powiedziałam, złego licho nie bierze. No, to tyle. Ogólnie pozdrawiam Was wszystkich, życzę wszystkim zdrowia przede wszystkim. Fioletowemu też. Pozdrawiam. Zdrówka życzę, mimo wszystko. Mimo tej niechęci do mnie, niepotrzebnej naprawdę, bo nic takiego nie zrobiłam, żeby mnie po prostu tak wręcz aż tam ach i och, no. A jeszcze mam coś, co mogłabym się zwrócić do jeszcze jednej osoby. Karola. O, do ciebie właśnie. Jestem hipokrytką, stosuję podwójne standardy, bo powiedziałam, że tutaj na YouTubie powinna być kultura, ale jak mam coś komuś powiedzieć, to mogę to prywatnie. Oczywiście, że tak. Właśnie na tym polega kultura. I to nie są podwójne standardy. To jest życie. Tak, Karola. Oczko. <laughs> Trzymajcie się. Dobrej nocy wszystkim życzę. Pozdrawiam. Życzę spokojnej niedzieli jutro. I czas ruszać. Gdzie jutro? Polacy? Do urn. Na wybory. Trzymajcie się. Miłej niedzieli wyborczej. Wszystkiego dobrego. Cześć. Pa, pa. Dobrej nocy. Pa.